Siemaneczko, witam was w odcinku z Margonem Na zamiennie będziemy robić dzisiaj dzienne między innymi Pokażę wam też, znaczy dokończymy w sumie Bo już są końcówka, pokażę wam też co się dzieje na tym koncie Bo aktualnie to tyle co widzieliście to opening pazurów Który był nagrany tydzień wcześniej i Live był niedawno no to taki 3 godziny. O kurwa odebrałem bez Boga na koniec. no ja jestem amatorem Tak jak widać mm, Już fajnie zaczynamy Hmm, teraz do aptę. Czy jakoś tak? No będę szczery po takim długim czasie. To jest drugi raz jak robię dzienny. Koło tego. No, wczoraj robiłem. Teraz ten, więc jeszcze odjebałem z tym błogosławieństwem. A myślałem, że tam jeszcze coś będzie. Jednak się okazało, że nie. No, jak wygląda sytuacja? Widać ekran cały, tak. Chyba jak tak zrobił? Ty to wypierdła gierkę. Co nie ma się na nagraniu? O kurwa. Nie mogę minimalizować tego brave'a Dziwne jest. W każdym razie chciałem podziękować za aktywnych podczas z streamem. Bo naprawdę fajnie było tam 500 osób w piku i tak dalej. 80 zł chyba w Denay tak dostałem. Tutaj sprawa już na kamek i część ładowałem, bo tak tutaj nie mam run, 6000 Więc na będziemy coś robić. Wykorzystamy na pewno kod dzisiaj jeszcze z kampa. Otrzymałem go specjalnie na dzisiejszy dzień pokażę Wam różne rzeczy teraz tak, yy, idziemy do FEDRIL bo trochę się podziały tutaj na koncie, w sensie, między innymi yy, no wiadomo, jakieś tam Legi pakowałem na Uni, prawie już mam, nie wiem teraz może 254 na Uni wbity no na, na tej postaci, są topkę lecę yy, pokażę Wam, gdzie no jeszcze będziemy grać, na tym koncie i tak dalej, gdzie już gram wziąłem udział w tym konkursie, wygrać zapy na świat prywatny, ale czekam na wyniki. Dzisiaj mam 29, e, pierwsza w nocy. W nie wiem jak nagrać. Yy, już otłanie jakby się skończyła. Tropnąłem tutaj tylko na Unii lepe legendarną. Yy. Co miałem mówić? A, no to zaraz, dwa, trzy dni będą wyniki. Mam nadzieję, że się dostałem. Byłoby bardzo fajnie. Nie powiem, że nie. Jak nie będzie co robić w ogóle na odcinku, to logniemy na Hades na moim zastępcy. To nie ma chyba co, Tak. No. No. Na retorze jest tutaj 300 level. Dopiero. Na tej domenie nie powiem, że nie jesteśmy mocno od tyłu, ale trzeba to nadgonić. Jestem ciekaw, jak mnie w ogóle słychać. Bo na streamie prosili mnie o podgłośnienie ogólnie mojego głosu i tak dalej, ale mam nadzieję, że będzie w porządku. Nie czuję się w ogóle, mam taki zmęczony już głos i słuchaj, gardle czuję. Nie wiem, co się w ogóle z językiem rozjebałem, jak pizza jadła, W sensie, czuję, że jak bym se, kurwa przegrył kawałek. w byłbym do tego zdolny. Nie powiem, że nie. Starza się najlepszym coś miałem mówić a jeszcze ten podcast teraz, trzy odcinki już u Gandarfa i w sumie z takich najbardziej interesujących mnie rzeczy Poza tym jakąś walczeniem z różnymi kontami i tak dalej była zakładka o segment o świacie dla youtuberów który z tego co wiem ma się pojawić stały już przekazane, tam dalej. Więc ja jestem zadowolony, bo w szczerze, kurwa, kontencik był bez tego niezły. Nie ma co mówić, że nie. I został tam temat Fuzji, o którym ja też nagrałem wcześniej. Odcinek i ja jestem, no fajnie, że tak jak mówiłem, ja czu, że czułem, że to jest gdzieś tam w firmie się obija. Rozmawiają o tym, ale mam nadzieję, że to pójdzie na taki dalszy poziom. Bo ja on tam powiedział, że nie, nie ma jeszcze takiego świata, który by wymagał tej fuzji, że jest w takim zrzutem, ja uważam, że są, bo to jest to, że gracze grają, tak, żeby sobie ci Tytanów i tak dalej, ale no niestety nie ma rywalizacji na większości przedziałów, chociażby tutaj na zemianie, nawet na takim kiju jest właśnie tylko dom starców i to tyle. Na topce są dwa klany, reszta jest tylko jedna klika i no nie powiem, jest lipa, szczerze nuda, w sensie. Tutaj są Mteki, z którymi ja jako taka jakby gram. W sensie mój zastępca gra, więc Ja też. Eee, I są czempiony. Gdzie sporo osób podeszło z czempionów tak dwa miesiące temu i doszło do Mteków. Między innymi mój zastępca. No i tyle co się dzieje. No i na tym serwerze. No i tyle są ja, chłopaki jakieś z Zorzy. Kilka miesięcy mi się poprzenosiły. To... Mm, mm, mm. To między innymi Kurwa brakuje mi słowa, nie wiem się wysłowić, jest pierwsza 30. Ja dzisiaj nie idę spać, bo jest event. Jeszcze kończy się za 9 godzin i chcę go wykorzystać w pełni. Będę fój zamulony w tym odcinku. Ale tak, logamy na łunie, ja wam pokażę. 254 level. Co tutaj kodzik wpiszę? Między innymi na tym koncie. mieć. Dobra. Mam kod. Zobaczycie od razu, co było w tym kodzie, bo ja jeszcze nie pamiętam. Wiem, że strój i kamyk Tak, mamy kufer margona uczestnika. Margo, Margo Camp uczestnika, tak? Tak. Ja mogę z tego numerki wziąć? Eee. Kurwa. Co spoilerowałem, co widziałem kamek. Eee, pokaż szczegóły. Podniesiemy sto gdzieś tu. Czy tak jak widzicie, mamy zaproszenie na się prywatne, ale jakie to zaraz wam powiem? dobra O, wczytam nie? Dzięki. Robimy opening eee, Pamiątka z Margo Campa, to sobie wstawimy też. Jest ten strój. To był australny kamyk skrzynka Kowala, to ją zatrzymamy na razie z krasajki, nieprzytomności. To na razie zostawiam. To zostawiam. Chłopak chcemy. Yy, no nie jest zły, nie? I yy, coś jeszcze miałem tutaj pokazać. Chyba nie. Dobra, to wam jeszcze pokażę tą na zasadzie 8 trójkę, bo to jest to, co Was interesuje jedynie. W sensie jest interesujące jakkolwiek. Mamy... No na razie jak mam trzy klątwy, nie pytajcie czemu. Ale tak. Tutaj jest ta? Nie, S, ulepa jest na 114 Łapy plus 5 hełm plus 5 i reszta jest plus 0. E, będę musiał obniżyć ten Łok. W sumie to możemy to nawet teraz zrobić. E, tylko muszę znaleźć TK i to się chyba obniżało w... Nie, tutaj mogę normalnie, nie? Ulepszenia. Obniżenia wymagań. Dobra, mamy No 8-3, tak, tak. No i zajebiście. coś miałem tu wam jeszcze pokazać. Nie, dobra, to generalnie jest skierowane no, tak. Dobra, na koniec wykorzystane. Gramy jeszcze na Valhalli z chłopakami z Woodgard. Eee, to jest m.in. ekipa z Arkantes. Przynajmniej, no, długo nie pograłem, bo dostałem bana. Co mnie tak odświeża. Eee, co to jest za chłop? Tepej no Jest od to nasz, to nie bijemy e, Możemy sprawdzić sobie dwójki, teraz są żółte Więc nie powinien coś na pizze. Tutaj stoi Blader No i to, no w sumie te wszystkie postacie są takiej Wątpliwej jakości Mamy czegla, nic, jeszcze, nic specjalnego jeszcze nie ma e, Ja dopiero ogarniam przydziały na tym koncie, w sensie na Unii na zamienię XPS 4.8, teraz jedno posłać na 85 albo lub 83 jeszcze nie wiem do końca. Więc to wszystko jest making progress. Hmm. Więc no, za, bardzo im nie pomogło. Mamy teraz event na Unii i staram się z chłopakami coś tam grać. Czy to nawet wbić na tytana, czy czym jakoś obstawić przez zastać i tak dalej. Więc no. Ciężko. Ale na pewno będę chciał ruszyć pizdę, tylko dobiję jedną czy setkę na uni tutaj. I będę chciał ruszyć pizdę na pewno. Dobra, tutaj mamy zbite. I uwaga, będziemy zakładać postać. Zaproszenie dostałem na świat... raz Niewiele wiem o tym świecie. Nie będę mówił, że nie. Eee, i, I... zobaczymy jak się będzie grało. Na pewno będę chciał grać Kisa i 210. Zobaczymy resztę. Eee, teraz tylko jaki przedział by mnie interesował. Znaczy profa w ogóle. Nie wiem, robimy tropa. Czy mogę dać nikeks? Nie miałem takiego na głównym koncie. Nikt jest już zajęty. No to jest dziwne, bo... No, jest nikasi. Nie ma jakby Ksepeks, co nie? Jak są takie też? o, mogę. A nie, to skój ma ten nick. nie mogę. Kurwa, same problemy. Jeszcze raz, co by dodać. Uj, na razie daję taką postać. Będziemy z winnych setek, i tyle. Ja się trzeba kurwa ogarnąć tu. Dobra. Tropiciel? Czemu? Bo mam ostatnią fazę nagrania tropiciela. Nawet wali mam za każdego tropiciela. Gdy dwóch tropicieli mam na Unii, to też będzie tropiciel. Eee, nie wiem jeszcze do takiego klanu w ogóle dojść. Kurwa, znowu się tam minutnik rozjebał. Nienawidzę tego to, yy, muszę się zorientować, który klan w ogóle tutaj, jak to wygląda. Jest Blue Train, Kuna Matata. Kurwa pod kran mi się podrabiają. to za Boby 8-3 Kurwa pod klan, klan mi się podrabiają. Tak nie może być. A, I Exposure to jest... Jasne, pod na widzicie. Ja nie pójdę dla wszystkich. O, dziękuję. W takim razie. Ja sobie to dołączę. Ale to w sumie tyle co chciałem pokazać na razie. tą podskę chyba 210 będę ekspił. Więc na razie ten co, co ja chciałem to mogłem sobie z to mogłem stać Heretic Sevex, ale już Eee Raz i wpijamy na Zasta Mam nadzieję, że Filip kurwa Co nie, spytam go No bo chuj, najwyżej no mnie wyloguje Nie było go chyba na koncie Taki plus Nie rozpierdoli Miłe. uba no, że mówię. Kupił od ciebie taki hełmik Od naszego klanowicza Rozwija się chłopak Zresztą on kurwa ma tych kamyków trochę o, ma Ciekawe, on się od niego wyjebie, nie? No nie wyjebie się, nie ma szans, nie? Ale w tym jak mu głupoty? Na HD to w sumie nie ma nawet kamyków na E2, to tam nie ma co logać. On tam jest ustawiony pod... Danów. O, przyługamy sobie tutaj ładnie po E2. Mniemy jeszcze 8-5 zemyna, może się coś pojawi. No, dzisiaj jak taki bez większego pomysłu, w sensie chciałem jakoś zaprezentować, jak ta sytuacja aktualnie wygląda. No i to w sumie na tyle, nie? Mm, nic tutaj specjalnego się nie dzieje. A co, teraz pójdę jeszcze nie zrobić? Kurwa... Bawiłem się się z kotem. I podpalała się na niego woda i mnie podrapał i mam kurwa rozlibane Tak, żalić się musiałem. Bo, kurwa mnie teraz trochę zabolało. O, będzie bitka. A to jakiś kurwa bambik. O, chociaż legendy? Ła, wow, ła. Wow. Dobra. Nie wiem, wziąłem jakiś zestaw. Dobra, wziąłem chyba to kurwa niech kupi jakąś... uuu no, to chociaż Jak już nie kupuje Hmm, <laughs> hmm, to, to kolega w ogóle? Sprawdźmy tego Eee... Ciekawy zawodnik, nie powiem, że nie Dobrze, kolego, puść mnie już Hmm, na 167 chyba nie ma nigdzie kamyka Nie jestem pewny, w sensie Mogę farmazony pierdolić. Widzimy furwę, tych kamyków nikt nie zrozumiał bo nie O piraty. Zazbijemy trzy piraty. A to jest wtedy odkąd się dowiedział, że... A, od, kurwa z 2 dni temu się dowiedział, baran że są trzy dwójki teraz na piratach. Kurwa, mogę jakoś wyciszyć te dźwięki, co dwa, ja już nie pamiętam. Dobra, nieważne w sumie. no to potem jakoś. Też by tu jakoś już zrobił dziad. Jakieś... Zresztą teraz lepsza 102-3 i chcę wysetować yy, topkę, więc. No to, 167, to, mam tak, to jest 106-7 tam tak potrzebne. Tak naprawdę. O, mam tu jeszcze jakieś kurwa. Później wróci. i ten, to zrobimy, on że tu wróci. Najwyżej ja, ja mu wrócę, jak będzie krzyczał, że ja mam wracać, no ale to trudno. Gdzieś, że te dwujeczki stoją, no bo jest kurwa druga w nocy prawie ile jest. tak no, dużo, tylko że połowac są, wiadomo, tacy gracze. W jedną mu sobie. Hmm, Dawaj kowadło baranie A pierek w sumie też możesz dać O teraz dźwięku nie dała dwójka Ciekawe w sumie od czego to zależy oh, Bo ja w sumie nie jestem do końca pewny Właśnie wiem co miałem powiedzieć Macie Madonza 20 dni za friko Faktem w wellness tam w Madonzie więc polecam to odebrać i wylatać limity, zwłaszcza, że trzeba się ulepszać, zbroić. Ja będę latał limity, tylko muszę wbić 300. Mam kilka lek go przygotowane, tak z 3 na razie. Bieda trochę, no ale... Trzeba od czegoś zacząć. Od tego mojego tropiciela na topce. Potem będzie eksponent tropiciel na sekce. Ewentualnie mak, jeszcze zobaczę. To coś, co bardziej klan będzie potrzebował. Będzie tu ktoś: jakiś premium czy inny dziad? Nie będzie. To już na zemynę. I w sumie to będzie tyle: no nie mam tu nic ciekawego do pokazania. No to i... napisał teraz o trzecią postać na hds czwartą. Ale czy one są jakieś dwójce? Zakładam, że nie. Czy klan coś pewnie czeka na jakiegoś tytana? Na 100%, trzymaj mnie, jeszcze to jednak na hades. Nie ma tu czegoś kurwa na dwa? No nie ma. Dropnął ostatnio łapę stan rota. Sorry za wnięcie, ale teraz już zmęczony jestem. Ale trzeba się kurwa przełamać i walczyć i klikać na tym tym. Ja tam się nie nastałem w ogóle, że na tym się jakoś, kurwa znacząco poleci i wybije i tak dalej, gdyż mule pizde, ja o tym wiem a w dodatku mm, coś miałem mówić a no właśnie to jest to kurwa nie funkcjonuje już tak powinienem a w dodatku no nie ma tutaj za dużo do pokazania aktualnie bo no przydziały są robione i takie bzdety tyle mogę wam na coś pokazać On tutaj widzę dropnął to gówno nie to będzie w kapcie pokawał nie a to prawie na plus 3 już będzie miał Dropno to gdzieś? Chyba tam. Albo ostatnio. No w takim razie zabije to pewnie na plus 3. Bo ma trochę tej ulepy pewnie. Teraz stoi ładnie to loczek. Mam podłogę, że. Hmm, coś tu jeszcze. Działane są na tym 273. Szybki inspekcik. Jak nie to będziemy uciekać znowu 18 minut już odcinek ma. Hmm, triady. Stoją Nie pada nawet chłopak Nie wiem sprawdzę Zbiję mu kilka tych dryad i lognę Niech wbija tą 300 chłopak Już jest 29, znaczy 273 Jeden ja tą grupkę jest. Dobra, no co? To by było chyba na tyle w tym odcinku Dziękuję za oglądanie. Tutaj widzicie, jakie mam postacie. Zawsze lajka, suba, komentarz. I do następnego. Teraz powinno się trochę regularnie wstawiać, tylko takie bardziej. No, nie mam za dużo wam pokazania tych odcinków, nie oczekujmy się. Powiem, co możemy jeszcze zrobić dla wytrwałych. Daj mi tego. To co wejdziemy? Jednego losika loteryjnego. Daj. Kurwa podróżało 1500. Dobra, będzie jeszcze drugi, pierdolę, nie zostawimy tego, tak? Najwyżej będę płakał, kurwa, że jestem idiotą i przyjebałem z Jestem idiotą i przejebałem z ale mam ucieczki. Jestem idiotą. Na tym kończymy. Dzięki za oglądanie, papa. Pa.